Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzisiaj będzie działo na kanale, ludzie drodzy? Ludzie drodzy, do kogo to już zostaliśmy porównani, a w zasadzie no nie my, no ale my po części także, bo przecież nasi wojskowi to są także nasi eksperci, nasi przedstawiciele, ludzie, którzy podejmują decyzje y, takie, które w pewnych okolicznościach mogą decydować o tym, czy przeżyjemy, czy nie. Więc od wojska w tym kraju, od służb w tym kraju, od, prawda, yy, oficerów, generałów, prawda, kosiniaków, kamyszów także, bo jest przecież, drodzy Państwo, ministrem, ministrem obrony. Od nich wszystkich zależy nasze bezpieczeństwo. Powinniśmy dbać o to, żeby to byli ludzie wybitni, wykształceni, żeby przechodzili najlepsze szkolenia w ogóle wojskowe, żeby czytali stare książki na przykład. Ludzie cesarza chińskiego, sztuka wojny według cesarza chińskiego. Prawda, tu był kiedyś taki Tymiński, cesarz chiński, który przyjechał z teczką do Polski, żeby tam wyjawić tajemnice nieznane nawet we wszechświecie, prawda, tylko w piekle znają te tajemnice. No ale nie wyjawił tych tajemnic, więc nie dowiedzieliśmy się, ale dowiedzieliśmy się, że zdrada się posunęła bardzo daleko. No ale mamy tych naszych wojskowych, prawda, mamy tych wojskowych, tam płacimy na to wojsko, tam są tych generałów, trochę jest oficerów, trochę jest szkoleniowców, trochę jest, słuchajcie, ja nie wiem, czy oni tam jeżdżą do West Point w Stanach Zjednoczonych, czy tam się uczą, a może na szkolenia Marines jeżdżą, ja nie wiem, te foki wszystkie tutaj. Generał Polko jest bardzo znanym, prawda, detektywem, nie Rutkowskim, no wiadomo, ale Rutkowski to chyba zna się na wszystkich szkoleniach. Ale jest takim detektywem, znawcą tutaj tego świata, on by wiedział, gdzie ustawić tego żołnierza, czy tu, czy tu go ustawimy, czy tu, czy ten ma stać tu, czy może niżej. Oni to wszystko wiedzą, okazuje się, że oni niczego nie wiedzą, słuchajcie. Oni niczego po prostu nie wiedzą, bo zostali zrecenzowani przez Ukraińców, którzy tu przyjeżdżają na szkolenie. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Nie ma się z czego śmiać, tu Państwu zaraz opowiem, co tu się, słuchajcie, wydarzyło. Ukraińcy zabrali głos po szkoleniach w Polsce i powiedzieli, że szkolenia w Polsce to jest jak szkolenie z tysiąc czterysta dziesiątego roku, z czasów bitwy pod Grunwaldem. Bo tam Polacy wtedy wygrali tę bitwę i Polacy bardzo podobno jeszcze żyją chwałą zwycięstwa w tej bitwie. Tak jest tutaj, drodzy Państwo, napisane, ale tutaj jeszcze tylko wtrącę na momencik. Zima już przyszła, słuchajcie, wczoraj śniegu napadało. Co prawda nie napadało tak dużo, ale już, yy, prawda, napadało trochę, rano było. Ja już tutaj w golfie jestem, bo się boję, że zmarznę, prawda, a nie wiadomo, czy będzie energia, słuchajcie, na zimę. Czy będzie prąd w ogóle? Mi tu już światło na ulicy, słuchajcie, w nocy wyłączyli. Nie ma, koniec! Jedna latarnia tutaj była, prawda, i latarnie w odległości tak co pięćset metrów mniej więcej, bo to przecież pustkowie, ale latarnia jedna była. Teraz już nie ma żadnej, słuchajcie, gmina nie ma pieniędzy, cały prąd poszedł na Ukrainę, koniec. Tam jeszcze co, drewna trochę jest do palenia, a potem już Koce będziemy zakładać i kombinezony z gaździną, prawda? Nie będzie już zabawy w nic. A jeszcze dodatkowo mamy szkolenia, słuchajcie, prowadzone przez ludzi, którzy się w ogóle nie znają na wojskowości. Przyjechali Ukraińcy, słuchajcie, na szkolenia i mówią tak. tysiąc czterysta dziesiąty rok lub wspomnienia z Iraku i Afganistanu. Ukraińscy żołnierze recenzują polski system szkolenia bojowców. Armia, która przez Amerykanów z Foreign Policy określana jest główną tarczą Europy. Ukraińcy są teraz tak, drodzy Państwo, zaprawieni w tych bojach wszystkich, bo to już parę lat tam jednak walczą, że to może być rzeczywiście prawda. No nie mówię, że główna tarcza Europy, no ale wojsko jest solidnie przećwiczone, więc w czasie jakiegoś konfliktu na przykład, no nie będę mówił, że tu jakiś konflikt będzie, bo tu w kraju nie będzie żadnego konfliktu i żadnej wojny tam trzeciej, żadnej, wszystkie narody zostaną i tak wprowadzone do nowożytnego obozu bez drutów kolczastych, o czym już mówiłem wielokrotnie. Polska została zdobyta. Tam się toczą to potyczki o Donbas, ale oni mają rzeczywiście tego, tę siłę przebicia teraz i gdyby tak najechali Polskę, to ja nie wiem, chyba byśmy walczyli jak w tysiąc czterysta dziesiątym roku, słuchajcie. Bo teraz w kronikach niemieckich z czasów drugiej wojny światowej to Polacy byli ukazani jako ci, którzy na konikach, prawda, z szabelkami na niemieckie czołgi jechali. Ja pamiętam te kroniki, jak to było, prawda, jak się śmiano tam. Znaczy się pamiętam, no pamiętam z y, tych y, materiałów archiwalnych, dokumentalnych pokazywanych w internecie. Wiecie, jak to było, prawda, jak to wyglądało. Nic nie było w tej Polsce, a teraz szkolimy jeszcze, prawda, tutaj ukraińskich żołnierzy. Słuchajcie, to oni, to z tego artykułu wynika, że to oni powinni wszystkich szkolić i jeszcze nam swoją kulturę wyższego rzędu tutaj zaraz zaprezentują. To chyba nic z nas nie zostanie. Amerykanie mówią, że to jest kapitalna armia teraz tam na Ukrainie, czerwono-czarna. Ma kluczowe uwagi pod kątem polskich szkoleniowców i ich przekonań o współczesnym polu walki. Ministerstwo Obrony Narodowej i Kosiniak-Kamysz nie widzi w tym żadnego problemu, bo Kosiniak-Kamysz sam opracował ten cały program i on wie, jak Polskę uratować, zbawić, a już była informacja o tym, że plecak ucieczkowy trzeba naszykować i można było kupić w Biedronce taki plecaczek. I tam można było kupić trochę takich dupereli, bo ludzie nie mają, nie mają ich w domu, to polecieli i kupili. Yy, prawda, yy, nie wiem, czyście dostali te wszystkie informacje, bo to miały zostać wysłane do domu każdego taka informacja, ulotka kryzysowa, na którą wydano podobno kilkadziesiąt milionów i nie wiadomo, czy ktoś to dostał. Nie wiem, jak dostaliście, to dawajcie znać. O refleksjach ukraińskich żołnierzy na temat szkoleń, które od przeszło czterech lat odbywają w Polsce, raportuje ukraińskie wydanie B B C. To oni tam mają B B C, słuchajcie. Oj, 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 to ja nie wiem, naprawdę. B B C to jest podobno najlepsza, najbardziej obiektywna telewizja świata, tylko ostatnio tam na Trumpa nakłamali, słuchajcie. I musieli go przeprosić i stracili reputację. I na Ukrainie też mają tam. Ale oni tam cuda mają, to ja tam nie wiem, kto tam kradnie te pieniądze w końcu. Oni chyba tego nie robią, to jacyś źli ludzie. Albo Putin. Uwagi Ukraińców traktują głównie o systemie szkoleń z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co prawda uzupełnione o otwartą w październiku bieżącego roku nowoczesną bazę szkoleniową i poligon wojskowy. I słuchajcie, mamy taki poligon Camp Jomsborg Camp Jomsborg mamy taki poligon. Ale jej sukces trudno poczytywać na korzyść polskich służb, bo to w dużej mierze inwestycja Królestwa Norwegii. I widzicie, i mamy tutaj Norwegów, którzy założyli obóz wikingowski, a myśmy sobie mogli słowiański założyć jakiś, albo nie wiem, pogański, czy, czy jakikolwiek. No przecież wiadomo, że chrześcijaństwo to już nie, no gdzieżby tutaj, prawda, takie obozy. I tutaj, słuchajcie, jest wiking jednak na terenie Polski, sobie jeszcze jakieś symbole stawiają tej, tych wikingów, prawda, tych, <laughs> to ja nie wiem, to chyba, słuchajcie, akcje szkoleniowe jak z tego filmu Wikingowie, to też był bardzo popularny, ale ci Norwegowie to fajnie szkolą, a Polacy nie fajnie szkolą, bo się w ogóle nie znają. Swoje doświadczenia, słuchajcie, w tekście B B C relacjonuje kilku ukraińskich bojowców. Bojowcy to są różnych różnych szczebli. Dowódcy plutonów oraz regularni wojskowi. Wszyscy występują pod pseudonimami i lub zmienionymi imionami. To ja nie wiem, to chyba to muszą być jacyś wybitni ludzie. Jeden z nich, Witali, przywołuje anegdotę z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Instruktor z Polski referował o obronie brzegu rzeki, w której biorą udział transportery pancerne. Jeden przechodzi przez most na drugi brzeg, to załoga zwiadowców. Miał tłumaczyć taktykę polski szkoleniowiec. Na uwagę z klasy złożonej między innymi z Marines broniących w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Krynki, obwód chersoński, ludzie drodzy, to tam Marines byli nawet. Co w sytuacji, gdy most zostanie zniszczony, Polak odpowiada, to nic, nasze transportery pływają. No jasne, że pływają przecież, pan samochodzik też pływał. Już dawno żeśmy sobie zbudowali takie transportery, takie amfibie, prawda, niezniszczalne, pancerne. I co, co się stanie, gdy ten most zostanie zniszczony? Polak odpowiada, to nic, nasze transportery pływają. W ogóle nie rozumiał, że wszystko jest kontrolowane przez drony rosyjskie, co nie pozostawia żadnego ruchu dla tych transporterów pływających z prędkością dziesięć kilometrów na godzinę. I tak rozjechał tego polskiego eksperta, który mu tłumaczył, jak ma się na drugi brzeg przedostać, że tam są drony. Przecież my na tych transporterach mamy rakiety, wyrzutnie rakiet antydronowe w ogóle. Kosiniak-Kamysz już tarcze sprowadził przeciwdronowe. One były tam rozlokowane w lasach przecież. Gdzie się tylko pojawi, to jest naprawdę, to jak siatka na motyle, słuchajcie. Jak siatka na motyle. Leci dron, pyk zrzucony, pyk strącony, pyk do rzeki, a tam w rzece wiadomo, krokodyle to wszystko zjadają, potem nie ma. Ten rodzaj zakłopotania Ukraińców, obecnie jednej z najbardziej doświadczonych armii Europy, miał w polskich szkoleniach towarzyszyć często w przypadku podręczników natowskich, koszar czy technik kartografii składającej się w Polsce z papierowych map. Widzicie, jak nas rozjechali znowu. Papierowe mapy mamy tylko. My na papierze, szkoda, że nie powiedzieli, że na skórze mamy te mapy. Jeszcze można było zrobić ze świnki, ze, prawda, z krówki większą mapę. tysiąc czterysta dziesiąty rok, powiedział Ukrainiec, mówi jeden z uczestników polskich szkoleń. Nadal uczą jak pod Grunwaldem. Widzicie, dodaje. A B B C przypomina, że Polacy ze zwycięstwa sprzed sześciuset lat są dumni do dzisiaj. No na pewno jesteśmy dumni, żeśmy się pozwolili temu Zachodowi tak zniszczyć.
O bezpośrednim szkoleniu wspomina inny bohater tekstu. Wówczas w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku polska delegacja była w stanie zapewnić jedynie platformę do tych szkoleń, ale już nie samych dronów. Ukraińcy mieli własne. Podczas ćwiczeń szturmowych koordynowanych przez czeskiego instruktora, weterana misji w Afganistanie, po pierwszych próbach uderzeniowych na Ukraińców przy obecności spadochroniarzy, szkoleniowiec podszedł do jednego z operatorów dronów i zapytał, czy może zabrać Maviki, drony. Bo te właściwie uniemożliwiają Czechom jakikolwiek ruch. Szkoleniowiec miał poskarżyć się ukraińskiemu żołnierzowi, że jego spadochroniarze nie mogą przedostać się za linię operatorów dronów. Jakubie, imię instruktora zmienione. Niestety, przygotowujemy się do wojny. Widzicie, jakie relacje wstrząsające. Oni mieli własne drony. A to ciekawe, że oni tam nic własnego nie mają tak naprawdę. Oni nawet nie czerpią z własnego zboża, z własnej ziemi. Kraj zdemoralizowany. Wszystko, co mają, dostali od zachodu. Nawet generalnie rzecz biorąc, kosztem naszego uzbrojenia dozbrajali się oni. Bo te wszystkie drony tam, które zostały wysłane, to przecież nie są drony ich produkcji, no ludzie. Zdajmy sobie sprawę, jak to wygląda, ale to są ich drony. Tutaj szkoleniowcy źle uczą i Ukrainiec przedstawia jedyną wersję słusznej sprawy, prawda? My wielcy Ukraińcy, tam głupi Czesi, Polacy uczą nas, jak tu brzeg rzeki pokonywać i w ogóle się nie znają na tym, a my jesteśmy fajni, najlepsi, prawda? I to my się przygotowujemy do wojny. Ale to ja nie wiem z kim oni się przygotowują do tej wojny. Bo jak mówię, jedyna wojna, jaka tutaj może jeszcze nas spotkać, to jest na pewno nie z Putinem, ale z czerwono-czarnymi. Ze wszystkich relacji przekazanych B B C przez Ukraińców wynika, że kluczowym problemem jest nieuwzględnienie zmienionych realiów pola walki. Większość wynika z ciągłej obecności dronów. Najnowszy obóz szkoleniowy Camp Jomsborg je uwzględnia. Jomsborg, Jomsborg, przepraszam. Program szkoleniowy został tam opracowany między innymi właśnie przez przy uczestnictwie Ukraińców. Widzicie, jest to w Polsce nowoczesny i uwspółcześniony ośrodek, ale powstał głównie za norweskie pieniądze. Dopiero w październiku bieżącego roku. Przy wszystkich krytycznych uwagach Ukraińcy doceniają, że mogą w Polsce ćwiczyć w bezpiecznych warunkach. Mają też szansę testować sprzęt natowski trafiający do Kijowa przy pośrednictwie wielu krajów. Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy, zapytany przez B B C, odpowiada, że refleksje ich wojskowych trafiają do sztabu i dotyczą wielu krajów, nie tylko Polski, ale to Polska ma mapy, prawda, na papierze i się w ogóle nie znają i, prawda, w ogóle powinni polscy wojskowi już przejść pod komendę Ukraińców. Ministerstwo Obrony naszej Kosiniak-Kamysz podnosi z kolei, że nie otrzymało sygnałów wskazujących, że programy szkoleniowe nie spełniają potrzeb strony ukraińskiej. I widzicie, jak tutaj zostaliśmy potraktowani znowu nieprzyjemnie. To nawet ten obóz tutaj, który powstał, to nawet nie za polskie pieniądze. Prawda, to nam Norwegowie tutaj dostarczyli nowoczesne pole walki, gdzie te drony już tam mogą, prawda, działać. No wiadomo, że przecież są te wszystkie systemy, prawda, te systemy antydronowe. No, podobno żeśmy też kupili takie, też takie mamy. Że jak tutaj, prawda, wlecą te drony wszystkie albo je przeniosą, to my je wyłapiemy. Bo mamy taki specjalny system, gdzie tam dron się pojawia, pyk, już jest strzał tam, prawda, obrona przeciwpowietrzna. Tutaj żona Szymona Hołowni na pewno tam będzie w tym myśliwcu, prawda, nadciągać, to z lewej, to z prawej, z góry, te wszystkie drony zrzuci. Tego też nie wzięli pod uwagę. No ale widzicie, Kosiniak-Kamysz, wielki minister obrony, a tutaj się okazuje, że tam taka wiocha da w tej Polsce, słuchajcie, wojskowi, tysiąc czterysta dziesiąty rok, oni się w ogóle na polu walki nie znają, oj, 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 oj. Ja tutaj myślę, że to jak doszłoby do sytuacji, w której yy, Ukraińcy by zademonstrowali, jak się tam, prawda, lacha robi, to myślę, że to szkolenie by się przydało całemu światu, żeby to wyszło na powierzchnię, co oni tam w gruncie rzeczy robili. No, ale nie mamy jeszcze filmu o tym. Takiego formalnego, słuchajcie, takiego zbrutalizowanego, bo jakby nakręcili historycy, filmowcy z udziałem historyków taki film, to ludzie by chyba zdębieli, słuchajcie. To by był chyba najbardziej krwawy film wojenny, jaki na świecie powstał. O tych wyczynach, prawda, z Wołynia. Tak to wygląda, więc pamiętajcie, ekspertów wojskowych, generałów, prawda, mamy słabych, w ogóle się nie znają na niczym. Mają takie rozeznanie pola walki jak w tysiąc czterysta dziesiątym roku i mamy, słuchajcie, mapy z papieru, a oni mają tablety już, ha, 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 bo dostali, bo im Zachód kupił tablety i Polska też, i się wszyscy cieszą i sobie żyją na koszt Polaka jeszcze w dalszym ciągu. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie.